Rzeczy, które musisz wiedzieć przed zakupem tego samochodu, część czwarta. Dach. No tu w zależności od preferencji masz do wyboru trzy rodzaje. Ja akurat mam winyl, no i muszę powiedzieć, że może i spoko wygląda, ale przy dziesięciu stopniach mniej pęka. Jest jeszcze miękka szmatka, no może i nie pęka, ale za to wygląda tak po prostu przeciętnie. No i oczywiście hardtop, czyli taka nakładana skorupa, no to już wygląda super, tylko że jest jeden problem, tak jak ją w całości nałożysz, tak też w całości musisz ją ściągnąć, jest to takie mało funkcjonalne. No i jeszcze w tych wersjach takich soft-topowych możesz mieć na przykład szybkę podgrzewaną albo taką pleksję, no i jak widzisz, może się dziać takie coś. No i a propos jeszcze tych soft-topów, to pamiętaj, że one mogą przeciekać i jak już kupujesz ten samochód, widzisz jakiś wyciek w środku, no to możesz się domyślać, że ten wyciek już jakiś czas trwał i zacznie się pojawiać niechciana wilgoć w środku. Dyfer, no najczęściej był tutaj otwarty. Jeśli chcesz sobie tym trochę pozapierdzielać, polatać bokiem, no to musisz szukać piętego, bo takie wersje też wychodziły.
Albo zaspawał.
Albo zespawać. <laughs> Spawajmy dyfry. No i jeszcze a propos zapierdzielania, no nie spodziewajcie się cudów, bo są tu małe heble. No niestety nie jest to zbyt wydajne, no słabe chłodzenie, ale ciekawostka, w stokach wychodziły wersje po prostu z większymi heblami. No i okej, to już był ostatni odcinek z tej serii. Dajcie znać, co sądzicie o tym małym samochodziku, jakieś przemyślenia, no i co, jak myślicie, o czym będzie następna seria, o jakim samochodzie?